To jest People Story PwC. Kamila Kalińczak, zapraszam.
Proszę o ciszę.
A moim gościem jest dzisiaj Michał Mastalerz. Dzień dobry, miło Cię gościć.
Dzień dobry.
O tym, jak wygląda praca w audycie, krążą legendy.
Naprawdę?
Zwłaszcza, tak, krążą legendy o tym, jak wygląda ta praca, zwłaszcza gdzieś między styczniem a marcem.
Naprawdę?
Do tego zaraz przejdę, ale można by o pracy w audycie też napisać książkę historyczną. O tym, jak zmieniła się ta praca.
Tak, można by. Książka historyczna przypomniała mi, że ostatnio ktoś skomentował, że my jednak archeologami nie jesteśmy, bo aż tak głęboko nie grzebiemy w tych papierach, ale to tak na marginesie. Natomiast no, wydaje mi się, że jak wszystko w otaczającym nas świecie, również audyt się bardzo zmienił na przestrzeni tych lat, przynajmniej kiedy ja pracuję. Pewnie te 20 parę lat temu to była taka praca umysłowa i fizyczna. Umysłowa, no bo wiadomo, trzeba rozumieć biznes klienta, zastanowić się, czy to wszystko, co oni tam pokazują w sprawozdaniach finansowych, ma sens, ale też fizyczna, bo każdy projekt to było noszenie dużej ilości dokumentów, zszywaczy, innych tam atrakcji, o których też wspominaliśmy wcześniej. No i każdy miał taką swoją pilotkę, jedną albo dwie. Im ktoś był młodszy, tym miał więcej. Także można było i poćwiczyć, i fizycznie, i umysłowo. No teraz oczywiście jesteśmy w innych czasach, tak? Także wszystko mieści się w jednym komputerze, a nawet niektóre rzeczy mamy służące do pracy w telefonie. Więc jakby od strony takiej wygody i technologii to w ogóle oczywiście jesteśmy w innym świecie. Mamy bardzo dużo wspomagających nas programów i wydaje mi się, że z perspektywy rynku to, co mamy w PwC, naprawdę jest best in class. Tak komentują przynajmniej klienci i też ludzie, którzy pracowali w innych firmach konkurencyjnych.
Mhm. No domyślam się, że ten sposób pracy zmienił się jeszcze bardzo w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy, kiedy zastała nas pandemia, kiedy okazało się, że do klientów jeździć po prostu się nie da, no bo wszystko jest pozamykane. Czy to jeszcze bardziej wpłynęło na digitalizację waszego obszaru?
Znaczy myślę, że sama praca pozostała w dużej mierze taka sama lub bardzo podobna. Co się zmieniło, to to, że kontakt z klientem stał się no, taki wirtualny, tabletowo-komputerowy, co nie ułatwia na pewno, bo jednak praca w audycie zawsze była taką pracą z ludźmi, relacyjną, więc no, relacja z ekranem nie jest tak przyjemna jak z osobą fizyczną.
Zmieniło się natomiast też z perspektywy takiego regionalnego biura, ja pracuję w Krakowie w dużej mierze, to większość klientów mamy poza Krakowem, czyli właściwie się w poniedziałek wyjeżdża, w piątek wraca z projektu. I teraz to, co się zmieniło, to oczywiście tych wyjazdów nie było, więc ja pamiętam taką, nie chcę mówić euforię, ale taką no jakąś tam radość na początku wielu osób, że wow, to ja nareszcie będę dzień w dzień u siebie w domu, a nie siedział czy siedziała w hotelach. Także to wydaje mi się, że to był taki początkowy, bardzo fajny, dobry impuls do tego, żeby niektórych ludzi jeszcze bardziej zachęcić do tego, że praca w audycie to może być też praca właśnie no, bliżej rodziny, w domu, u siebie, a niekoniecznie cały czas w hotelach.
Mhm. Co sobie wtedy myślisz? Jaki jest twój stan umysłu? Czy ty należysz do tych osób, które mówią wspaniale, będę mógł posiedzieć w domu?
Znaczy ja tutaj może jeszcze krok wstecz zrobię, bo będąc też w zarządzie PwC, ja pamiętam, jak lockdown się pojawiał na horyzoncie, to jako firma mieliśmy naprawdę opracowane kilka scenariuszy, jak to przejść przez to, jak to przetrwać, bo tam nikt nie wiedział na tamtym etapie, czy to będzie dla gospodarki, dla firmy, dla ludzi źle, bardzo źle, czy tak sobie. I z perspektywy takiej ludzkiej to pamiętam jakby jasny przekaz na zarządzie, że zrobimy wszystko, co możemy zrobić, ale nie będziemy absolutnie zwalniać ludzi, nie? Że jakby to po prostu w trudnej sytuacji społecznej i wierząc, że to jest pewnie niedługotrwały, to chcieliśmy tych ludzi za wszelką cenę uchronić i to się udało. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajne. I to było takie pierwsze uczucie, że to działa, tak? To tak z perspektywy osoby będącej w zarządzie firmy. Natomiast jak się pojawił ten lockdown, no to faktycznie będąc audytorem, mając troszkę tych wyjazdów jednak różnych i do Warszawy w ramach zarządu i też do klientów, no mniej niż tam ci młodzi ludzie, ale wciąż, no to na początku tak, miałem taką myśl, że okej, fajnie, to teraz sobie spędzimy więcej czasu w domu. Zresztą mieliśmy taką możliwość, mamy dom pod Babią Górą, tam się przenieśliśmy i to pamiętam, był niesamowita wiosna 2020, bo ja wtedy po raz pierwszy w domu, który mamy już tam kilkanaście lat, mogłem obserwować wiosnę taką dzień po dniu, a nie tam weekend czy miesiąc po miesiącu, tak? Bo te zmiany są wtedy takie dramatyczne, tak? To dzień po dniu, naprawdę świetny czas. Od tej strony bardzo się cieszę, że taka możliwość się pojawiła.
Mhm.
Mówi się o tym, że ten marzec 2020 spowodował, że trochę inaczej musieliśmy patrzeć na osoby zarządzające nami jako pracownikami. Wspominałeś o tym, że wy jako zarząd już te pierwsze informacje trawiliście znacznie wcześniej, zastanawialiście się, jakie kolejne kroki mogą pociągnąć z punktu widzenia firmy. Pracownicy patrzyli na was, zastanawiali się, co się wydarzy, czy będą zwolnienia, czy będą cięcia pensji. Co było najtrudniejsze? Jak bardzo musieliście zmienić swoje postrzeganie zarządzania? Empatia, elastyczność, komunikacja?
Myślę, że chyba z tych trzech rzeczy wszystkie są ważne. Na pewno empatia, bo jednak wszyscy byli w trudnej sytuacji i pracownicy z różnymi swoimi problemami, przemyśleniami potrzebowali na pewno tego zrozumienia. Natomiast mi się wydaje, że pewnie takim decydującym czynnikiem, wydaje mi się, była komunikacja, bo każdy pracownik, i to czasami się zwracali do nas z pytaniami, co będzie, jak będziemy reagować, jak będziemy pracować, czy zwalniamy ludzi, czy obcinamy pensje i tak dalej. Więc ta komunikacja, żeby na bieżąco przekazywać, jakie są plany, jaki jest stan firmy, jakie będzie podejście, myślę, że było bardzo istotne i wydaje mi się, że dobrze sobie z tym poradziliśmy, tak mi się wydaje, myśląc z perspektywy czasu, ale też słysząc od ludzi ich komentarze. Wprowadziliśmy takie regularne webcasty, na których nasz prezes Adam Krasoń bardzo szczerze opowiadał, co wiemy, czego nie wiemy i co w związku z tym będziemy robić. Także tak to wyglądało.
A co będzie w najbliższych miesiącach? Co będzie w najbliższych latach? Może wiem, że w miesiącach to chyba w dzisiejszych czasach to trudniej kreślić prognozy na najbliższe miesiące niż na najbliższe lata. Masz jakieś takie przewidywania, jak może się zmienić twoja branża w ciągu najbliższych 5, 10 może lat?
Wow. Znaczy wydaje mi się, że faktycznie przewidywanie kilku miesięcy do przodu jest trudne, a co dopiero kilku lat. Znaczy, jeśli chodzi o branżę audytową, to mi się wydaje tak, no na pewno od strony takiej back-office'owej to my wciąż będziemy się coraz bardziej automatyzować, digitalizować, specjalistyczne funkcje włączać, żeby ten audyt, który robimy, był jak najlepszej jakości i jak najbardziej efektywny. I jak sobie porównuję, gdzie byliśmy właśnie w tych czasach historycznych, kiedy zaczynaliśmy pisać te książki, a gdzie jesteśmy teraz, no to jest przepaść, ale myślę, że przed nami jeszcze o wiele, jeszcze trochę do zrobienia od strony takiej wewnętrznej, a od strony zewnętrznej to prawda jest taka, że ponieważ to jest rynek bardzo regulowany, to trochę czy przede wszystkim jaka będzie rola audytora, no to zależy od regulacji i regulatorów, tak? Jakie położą wymagania, przepisy, na co położą nacisk. Wydaje się, że na pewno więcej pracy będzie wokół danych już nie finansowych, tylko takich niefinansowych, które no, dla coraz większej ilości właścicieli, inwestorów są ważne, typu ESG, Environmental Social Government. Te kwestie no, na razie spółki je pokazują, ale nikt ich nie weryfikuje, nie certyfikuje, a są już przygotowywane regulacje, które będą też wymagały odpowiedniej weryfikacji przez biegłych rewidentów, przez audytorów, więc na pewno regulacje będą głównym czynnikiem zmieniającym tą branżę i te kwestie niefinansowe będą chyba coraz ważniejsze.
Mhm. Chciałam cię jeszcze zapytać o to, w jaki sposób postrzegasz i czym dla ciebie jest różnorodność w miejscu pracy. Również ze względu na to, że firmy takie jak PwC, rozsiane po całym świecie, bardzo na tę różnorodność stawiają, ale też ze względu na to, że no właśnie jest gdzieś zapisana w statucie, jest wam wszystkim bliska, doświadczacie jej na co dzień, bo pracujecie w różnych miejscach z różnymi klientami.
Mhm. Tak, znaczy właśnie mi ta różnorodność u nas w pracy, jak zadałaś to pytanie, to tak kojarzy mi się może no niestandardowo, w sensie, no bo ją można rozumieć w różny sposób, tak? Ale taka pierwsza myśl to właśnie jest różnorodność doświadczeń. Bo faktycznie pracując w audycie, pracuje się z wieloma klientami, z różnych branż, z różnymi ludźmi w związku z tym, tak? I to naprawdę daje niesamowite doświadczenie i takie zawodowe i osobiste, poznania naprawdę bardzo szybkiego i czasami bardzo dogłębnego różnych właśnie branż, ludzi, sposobów widzenia, sposobów pracy, sposobów zarządzania firmami. Więc to uważam jest mega, mega istotne, jeśli chodzi o różnorodność u nas w firmie. Druga taka rzecz, która mi się kojarzy z perspektywy może Krakowa. My ostatnio mamy w biurze, w audycie kilkunastu Filipińczyków, którzy nam pomagają. Mamy Szwajcara, mieliśmy kiedyś Meksykanina, Amerykankę i tak dalej, więc jakby też praca w różnych kulturach myślę, że dobrze nam wszystkim robi.
Mhm. To ciekawe, nie narzekają na pogodę Filipińczycy?
Strasznie narzekają, znaczy tak, narzekają, że jest strasznie zimno, ale z drugiej strony jak spadł śnieg, to wszyscy byli przyklejeni do okien i patrzyli, jak to wygląda i to było też dość zabawne.
Dzisiaj podobno śnieżyca rano nawiedziła Kopiec Kościuszki między innymi, więc być może.
Okej, no może Filipińczycy są na nartach, zobaczymy.
Mówimy o wartościach, które są ważne dla PwC. Rozmawiamy dużo tutaj przy tym stoliku o różnorodności, ale też rozmawiamy o wpływie społecznym, o czymś, co nazywane jest pięknie po polsku social impact.
Social impact, tak. Teraz kojarzę, tak.
Tak.
<laughs>
<laughs> Ja przeczytałam sobie raport PwC, informacje zawarte na waszej stronie.
Tam jest pełen wachlarz możliwości. Możesz zaangażować się w działania mające wpływać na polepszenie sytuacji ekologicznej. Możesz udzielać korepetycji z angielskiego tym, którzy takich korepetycji potrzebują. Samo PwC zaangażowało się też w taką pomoc bieżącą, to znaczy wspieraliście szpitale. Jak ty postrzegasz to pojęcie?
Mhm. Tak, znaczy to miło, że zaglądnęłaś na naszą stronę. Wydaje mi się, że to naprawdę nie jest tylko strona i zapisy, tylko to faktycznie są wartości. Nie jesteśmy spółką publiczną, która musi się czymś wykazać, tylko robimy to, bo wydaje mi się, że jakby obecność PwC w społeczeństwie to jest też właśnie robienie takich dobrych rzeczy, tak to nazwijmy. I to faktycznie w trakcie pandemii były jakieś tam środki przekazywane na pomoc szpitalom, ale wydaje mi się, że taka ostatnia ciekawa inicjatywa związana z naszym 30-leciem, które obchodziliśmy nie tak dawno, w zeszłym roku, przełożone wydarzenie ze względu na pandemię, ale wydaje mi się, że bardzo fajne. Mieliśmy aukcję 30 obrazów. Uzyskaliśmy ponad 600 tysięcy złotych z tej aukcji i te środki zostały przekazane dla 4 organizacji pożytku publicznego, fundacji, stowarzyszeń pomagającym dzieciom, starszym, młodym i tak dalej. Także no, to wydaje mi się pokazuje to, że mamy to jakoś wpisane w nasze DNA, skoro nawet takie wydarzenie jak 30-lecie jest generalnie skierowane na tym, żeby nasze święto stało się też świętem innych.
Mhm. Czego ci życzyć?
Wow, ja myślę, że może głupio brzmi, ale mając różne też doświadczenia wśród najbliższych i patrząc na to, że tam czwarta, piąta i któraś tam fala, to naprawdę zdrowia. <laughs> I to byłoby chyba najwspanialsze, najlepsze. A tak z perspektywy zawodowej to myślę, że ciekawych świata, pracy z dobrym poczuciem humoru, bo to lubię bardzo, ludzi wokół siebie, bo to naprawdę bardzo łatwo się pracuje, przynajmniej mi, jak jest się otoczonym takimi osobami, więc im więcej, tym lepiej.
Tego ci w takim razie życzę. Dziękuję za rozmowę.
Dzięki. Cześć, Michał Mastalerz, jestem partnerem w dziale audytu PwC i członkiem zarządu firmy. Dołącz do nas.